Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszy film jest dla mnie bardzo wyjątkowy, ponieważ zostałam ambasadorką kht Dream. Wpadajcie na jej kanał oraz na jej Vinted. Tutaj jest już paczuszka, nie mogę się doczekać, ale nie wiem, gdzie mam zacząć ją otwierać. Nie mam pojęcia, żebym niczego tam nie rozerwała i w ogóle. Ale jest prześlicznie zapakowana. Tutaj taka jeszcze naklejka. Więc wybierzemy się już za otwieranie i jeszcze raz bardzo dziękuję, że mogłam zostać ambasadorką. Dobra. Wydaje mi się, że od tej strony możemy sobie zacząć. Ja się boję. Dobra. Może to nie tędy się otwiera. O! Dobra. Patrzcie na to, ale śliczne! Dobra, możemy to jakoś tak, żeby nic tam nie popsuć. Dobra, jakoś tak. Ale śliczne. Przepięknie zapakowane. Dobra, wiem, że jakoś to dziwnie otwieram i wybaczcie, że jakoś taki dziwny sposób, że takie wycinam, ale po prostu nie chcę tutaj niczego jakby rozerwać, tego, co jest tam zapakowane. Ale śliczne. Więc w taki sposób to otwieram. Dobra. To da się wyciągnąć. <laughs> Dobra. Ale to jest śliczne. Już widać śliczny uwiązik. Dobra. Otwieramy. Aha. No mogłam inaczej, tak jak myślałam, ale dobra. Oj. Prześlicznie zapakowane. Tutaj na początku widać i również na zewnątrz, co Wam pokazywałam, więc wow. Pakowanie śliczne. Tutaj taka wata. Dobra. Patrzymy, co jest w środku. Sami popatrzcie, jakie to jest śliczne, jak to jest ślicznie zapakowane. Zacznijmy sobie od uwiązu. Ale śliczny. Patrzcie, taki fajny, krótszy uwiąz z bardzo miękkiej włóczki. Fajny bardzo w dotyku. Prześliczny karabinczyk. Bardzo fajny uwiąz, miękki, więc polecam Wam. Sprzedaję tam różne fajne rzeczy. Śliczny uwiąz, ten karabinczyk. Oj, będę używać. Dobra, przechodzimy dalej.
Jacie. Nie no, jeszcze gratisy. Jacie. Dobra, to może zostawimy sobie je na koniec, więc na razie zostawię je tutaj. Patrzcie, jeszcze gratisy. Wow. Jaki piękny charmsik, taki żółwik. Wow. Śliczny, bardzo dziękuję. Tutaj sobie na razie dajemy rzeczy. W ogóle nie pytajcie, co tutaj widać, ale nie miałem tego inaczej ułożyć. To jest takie na takiej jakby palecie, takim okrągłym czymś drewnianym. Dobra. Ojacie. Czekajcie. Dobra, a więc tutaj mogę przeczytać, tak myślę. Hejka, kht Rainbow Horse. Mam nadzieję, że mała paczuszka Ci się spodoba, a tu coś dla widzów z kodem Rainbow 5 mają minus 5% na zakupy u mnie, więc wpadajcie, kupujcie, bo śliczne rzeczy. Przepięknie zapakowane, plus jeszcze dostałam gratisy. Więc polecam Wam bardzo serdecznie, bo sami widzicie, macie minus 5%. Także wpadajcie koniecznie, bo minus 5%, a ma superowe rzeczy. Sami tutaj widzicie. Przepięknie zapakowane, jest cudownie. Pewnie raz jeszcze to powtórzę, bo śliczne. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Taki piękny języczek dla hobby horse'a. Fajny w dotyku. Wow. Dobra, co tam dalej mamy? Ślinianki. Czekajcie, bo tam jeszcze jedna. <laughs> Ślinianki takie śliczne, żółte. Nie sobie to przymierzymy. Wow, cudowne. Następna rzecz, którą tutaj pokazuję, są to takie smaczki dla hobby horse'a. Widzicie? Oj, na pewno będzie mi smakować. I coś tutaj jeszcze. Ja ci to takie słodkie kordeo idealne będzie na Mango, bo Mango ogólnie, jeżeli ktoś nie wie, on... Przepraszam, to drzwi. Ma 3 latka. Jest takim mniejszym kucykiem, dopiero będzie do zajeżdżenia, więc będzie idealne takie kordeo. Również jak uwiąz, bardzo miłe w dotyku, polecam Wam. Takie fajne, ładne plecienie w ogóle. Śliczne. A więc chyba to wszystko z tej paczki. Tak, mam nadzieję, że tam nic nie wypadło, raczej nie wypadło. A więc teraz jeszcze zostały nam gratisy. Dobra. Ale ślicznie. Porządnie zapakowane, estetycznie. Czekoladka, bardzo dziękuję.
Taka słodziutka naklejka z kapibarą i z kotkiem. Oraz jeszcze jeden charms. Ja cię, te charms, zakochałam się w nich. One są prześliczne. Patrzcie. Ten charm jest taki śliczny. On strasznie chce złapać. O. Wow. Tutaj ten drugi, no prześliczne. Wpadajcie, jeszcze raz Wam przypominam, wpadajcie w te rzeczy, bo naprawdę jest warto, są prześliczne. A więc to by było na tyle w tym filmie. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego filmu.